Michał, opowiedz mi proszę o firmie Dream Body, ponieważ teraz pisząc nawet na portalu, czytam różne newsy i non-stop jest albo o szkoleniu Goszcza, albo o tym, że z Sebastianem Goszczem, albo o tym, że non-stop otwieracie nowe lokalizacje. Skąd wzięła się firma Dream Body i co oferujecie?
Marka Dream Body powstała w mojej głowie już ponad rok temu. To w zasadzie odpowiedź na moją obserwację rynku. Zauważyłem, że elektrostymulacja mięśniowa rozwija się bardzo dynamicznie i postanowiłem ubrać ten koncept nie od strony dystrybutora sprzętu, ale od strony kogoś, kto zaproponuje pewien schemat działania. I tak powstało pierwsze moje studio, gdzie metodą prób i błędów tak naprawdę badałem lokalny rynek, badałem na podstawie wielu błędów, które popełniliśmy, badałem opinie klientów o naszych treningach. Wyciągnęliśmy pewną średnią, otworzyliśmy drugi klub. Ten klub już zaczął dobrze funkcjonować, no a później poszło. W mojej głowie narodził się koncept franczyzowy, znalazł się pierwszy inwestor, drugi, trzeci. Dziś mamy już tych klubów całkiem pokaźną liczbę i przed nami 4 kolejne otwarcia. Tak to się nazywa, Dream Body EMS, a EMS to nie tylko elektrostymulacja mięśniowa, ale też energia, miłość i satysfakcja z tego, że do nas się przychodzi i z nami się współpracuje.
A w czym tkwi twój sekret? Dlatego, że non-stop powstają jakieś firmy, które oferują modele franczyzowe, a o tobie teraz naprawdę jest głośno, o tym, że non-stop się rozwijacie, non-stop pozyskujesz nowych franczyzobiorców. Co ty takiego robisz? Jak wygląda twój marketing?
Mój marketing przede wszystkim nie jest odklejony od realiów. Ja staram się z moimi inwestorami rozmawiać o tym, co dzieje się na ich lokalnym rynku. Poza tym w nas jest dużo humanizmu. My wierzymy w człowieka i w to, że to człowiek jest najważniejszy i od początku do końca powinniśmy dostrzegać właśnie człowieka jako tą jakość nadrzędną. Tak? Maszyny, które wykorzystujemy w naszej pracy, są oczywiście rewelacyjne. Dają fantastyczne efekty, wspomagają w pracy trenera personalnego. Ale tak właśnie formatujemy nasz biznes, że to jest studio butikowe treningu personalnego z wykorzystaniem nowoczesnej technologii EMS. Chcemy, żeby za 5, za 10 lat nowe technologie wchodzące do fitnessu, ogólnie rzecz ujmując, również mogły znaleźć się w naszych konceptach, w naszych studiach pod wspólnym konceptem, żebyśmy mogli się rozwijać, a nie zostać w miejscu. I tak to właśnie formatuję. Poza tym Ja staram się być zawsze z tymi franczyzobiorcami. Ja wiem, że to jest <laughs> bardzo trudne być zawsze i wszędzie, ale to tak rzeczywiście wygląda. Ja spędzam długie godziny w samochodzie. Jestem osobiście. Jeżeli coś się pali u franczyzobiorcy, u naszego inwestora, to jadę osobiście gasić ogień. Nie jestem tylko wtedy, kiedy jest fajnie, ale staram się być wtedy, kiedy jest kiepsko. Dlatego też postanowiłem związać naszą markę, nasz brand z jednym z najlepszych szkoleniowców w Polsce, jeżeli chodzi o branżę fitness. Jest to pan Sebastian Goszcz i jego fantastyczna charyzma i jego wiedza przede wszystkim, która przekłada się realnie na dochody w studiach naszych franczyzobiorców. No tak działam. Działam po prostu blisko człowieka i na razie to mi się udaje.
Najgorszy pożar, który zgasiłeś w swoim życiu?
Najgorszy pożar, który zgasiłem w swoim życiu, to tu nie chcę zbyt mocno prywatnie i osobiście, ale jeśli chodzi o kluby, to był pożar w Warszawie, gdzie tak naprawdę po spotkaniu z Sebastianem Goszczem inwestorzy z tego klubu zrozumieli, co muszą zmienić w sobie przede wszystkim, żeby nie zepsuć czegoś, co jest im dane, żeby, nie chcę używać brzydkich słów, ale nie schrzanić roboty, jeśli mają taki potencjał, takie fantastyczne miejsce, fantastyczny punkt i klientów wokół siebie. Wystarczy tylko mądrze po nich czerpać.
Jest wiele modeli właśnie oferujących franczyzy EMS. Co ciebie wyróżnia?
Czy jest wiele tych modeli? Nie wiem. Jeżeli
Ostatnio się więcej po prostu o nich mówi.
ostatnio się więcej o nich mówi, w ogóle o franczyzie jako takiej mówi się coraz częściej w różnych strategiach, tak? Czy to kluby wielkopowierzchniowe, fantastyczny projekt waszego partnera Extreme Fitness, czy jakieś inne koncepty, które wchodzą do Polski. Natomiast mnie wyróżnia, ja już pisałem to na łamach, pisałaś to na łamach branży fitness, mnie wyróżnia przede wszystkim autentyczność i taka praktyka. To znaczy ja wiem, mówiąc oczywiście w skrócie, gdzie należy realnie inwestować i gdzie oszczędzać, nie wywalać od razu pieniędzy, żeby po prostu ten biznes nie został zabity, no, żeby nie był przeinwestowany po prostu, żebyśmy my działali od razu sprawnie. Daję takie gotowe rozwiązania dla franczyzobiorców, dla ludzi, którzy być może nie byli nigdy związani z branżą fitness, ale podoba im się ta branża i chcą w nią wniknąć. Daję pełną wiedzę, bo sparzyłem się wielokrotnie. Poznałem ten rynek od strony tej złej, tak? To znaczy ja już naprawdę wiele przeżyłem w tym biznesie i wydaje mi się, że dzisiaj mogę doradzać, jak robić dobrze. Oczywiście ktoś może mieć inne zdanie. Ktoś może uważać, że mój model biznesowy jest nie okej. Pozostawiam to ocenie Na samym końcu, kiedy tak naprawdę sprzedajemy karnety, kiedy tak naprawdę przyprowadzamy do klubu, do naszego studia klienta i kiedy tak naprawdę ten klient ma przedłużyć u nas karnet.
I kiedy szacujemy zyski i straty.
I kiedy szacujemy zyski i straty i to, ile zainwestowaliśmy na początku i jak szybko jesteśmy w stanie to wyjąć, tak? I czy nie lepiej się rozwijać krok po kroku, tylko od razu, że tak powiem, pokazać pełen anturaż naszych możliwości? Nie wiem, ja uważam inaczej. I tyle.
Jeszcze jedno pytanie, to wszystkich oczywiście interesuje. Jeśli ktoś chce założyć studio EMS Dream Body, jaki musi mieć wkład, prawda? Oraz po jakim czasie on się zwróci?
No, po jakim czasie się zwróci, to zależy trochę od tego inwestora. Tutaj jest pies pogrzebany, ale jeżeli będzie to robił dobrze, to zwróci się szybko i tutaj już zapraszam do rozmów indywidualnych ze mną. Natomiast ten wkład minimalny, który trzeba mieć, o czym trzeba myśleć, to jest 65 tysięcy złotych brutto i to konkretnie 65 do 75 tysięcy mieścimy się, żeby otworzyć dobrze wyglądające, dobrze prosperujące, dobrze wyposażone studio butikowe, studio z elektrostymulacją mięśniową, studio treningu personalnego z elektrostymulacją mięśniową, ale za pracą ze mną idą też konkretne, realne zniżki z naszymi partnerami, z firmami partnerskimi, to znaczy nasi franczyzobiorcy, nasi partnerzy dostają realne udogodnienia w wyposażeniu. Dlatego ta cena jest tak niska, ponieważ ja przez swoje wieloletnie relacje potrafiłem zbudować dobre zniżki finansowe, konkretne, realne zniżki i ci ludzie nie płacą po prostu 100%, tylko płacą czasami 60, czasami 70% za wyposażenie dodatkowe, tak, studiów fitness, a to się przekłada na cenę. Oczywiście no, decyzja, albo decyduje się na tą konkretną markę uzupełniającą, albo nie. Jeżeli z nami, no to my sugerujemy, żeby to była ta konkretna marka uzupełniająca.
Ale właśnie bardzo mnie zaskoczyłeś i to super informacja, dlatego że wielu trenerów personalnych w klubach fitness marzy o jakiejś swojej własnej działalności, ponieważ nie każdy chce być trenerem, a jednak taki wkład, czyli 60-65 tysięcy, to już większość osób może sobie pozwolić na taką inwestycję. Michał, ostatnie pytanie do ciebie. Odnośnie rozwoju Dream Body. W co teraz celujecie?
My celujemy w tak zwane przyczółki, czyli w przyczółki w dużych miastach. Już teraz prowadzę kilka rozmów w dużych miastach, gdzie nas jeszcze nie ma, żeby potem jakby na podstawie tego przyczółku budować w mniejszych miejscowościach okolicznych naszą dreambodową rodzinę, że tak powiem. I my nie uważamy wcale, że na mapie Polski istnieje tylko i wyłącznie Warszawa. My uważamy, że są mniejsze społeczności, również zacne, do których nasze przesłanie czy nasza propozycja powinna trafić.
Staramy się pracować z ludźmi u podstaw, być z nimi zawsze i wszędzie, ale tak jak powiedziałem, naszą strategią jest teraz znaleźć dobre przyczółki, wokół których będziemy budować rodzinę w danej lokalizacji, w danym regionie. Mogę tylko zdradzić jeszcze, że jest to na przykład Szczecin, jest to na przykład Poznań, jest to na przykład Kraków i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego wymieniał. Oczywiście my jesteśmy młodym tworem, staramy się tego nie zepsuć, dlatego związaliśmy się z najlepszymi szkoleniowcami, żeby w nasze głowy wkładali wiedzę, wiedzę i jeszcze raz wiedzę. Każdy nasz inwestor może na to liczyć. Poza tym w ramach naszej sieci już bezpłatnie bierze udział w szkoleniach. My to proponujemy, on nie musi, ale może. I tyle. No taka jest nasza strategia na najbliższe miesiące, ale o tym oczywiście też będę rozmawiał już konkretnie z inwestorami.
Bardzo Ci dziękuję. Powodzenia.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i zapraszam do kontaktu do Dream Body. Jeśli ktoś myśli o tym, żeby swój zawód trenera personalnego ubrać w dodatkową ofertę, to myślę, że mamy coś ciekawego do zaproponowania.